I'm so lonely.
Mamo.
Siema gwiazda fotki, siema mordo, siema mordo. Siema gwiazda fotki.
Bo dwa mam, bo...
Jaka twoja nuta, jak tu żadna nuta nie leci? Co ty pitolisz, jak tu nuty nie ma? I tak jesteś brzydkie kaczątko. No jestem, jestem. Bum, bum, bam, bum, bum, bim, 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 bim. Karyna, kto cię dyma, jak mnie nie ma, nie? Karina, Karina, Karina.
Pusta A.
Nie, tu jest. Hejo. Bum, bum. A dlaczego ja tego nie wysłałam? Weź mi to ścisz, bo mnie głowa boli.
O? A właśnie
No nic właśnie. Jaki brzuch. Ja nie wiem, gdzie ty brzuch widzisz, ale dobra. Nie odezwę się na twoim profilu.
Mamo, zaraz padnę.
Jaki brzuch, jaka brzydka. No strasznie.
Mamo, pomożesz mi?
To jest dramat.
Mamo, słabo mi.
To jest dramat po prostu.
A właśnie już jak ona się nazywała?
No.
Jak ona miała na imię? Boże.
To ty jesteś. No horror, kurwa, ja bym się sama chyba zgłoszę się, nie? Żeby mi konto zablokowali. Tak, ja tak zrobię, zgłoszę się sama.